Świat hokeja pogrążył się w żałobie po tragicznej śmierci Johnny'ego Gaudreau, gwiazdy NHL, oraz jego brata, Matthew. Bracia zginęli w wypadku 29 sierpnia w czwartkowy wieczór 2024 roku, zaledwie dzień przed planowanym ślubem ich młodszej siostry Katie. Ta niewyobrażalna tragedia wstrząsnęła nie tylko rodziną Gaudreau, ale całym hokejowym środowiskiem. Nagrywam ten film dla Was z bólem w sercu. Wczoraj ciężko mi było pozbierać myśli, ale dzisiaj uważam, że taki film po prostu musi powstać. To hołd dla Johnny'ego Gaudreau. To wspomnienie tego, jak wielką postacią był dla NHL i dla hokeja. To upamiętnienie tego, jak wiele radości nam dał. Nam, fanom NHL. Z tego filmu dowiecie się też szczegółów całego tragicznego incydentu, całego zajścia, które nie do końca można określić jako nieszczęśliwy wypadek. Dlaczego? Oglądajcie dalej ten materiał. Do fatalnego w skutkach zdarzenia doszło około godziny 20:30 czasu lokalnego na Pennsville Burn Road w stanie New Jersey, skąd pochodzili bracia Gaudreau. Johnny, 31-letni, i Matthew, 29-letni, jechali rowerami wzdłuż drogi County Road 551, gdy zostali potrąceni przez samochód prowadzony przez 43-letniego Seana Higginsa z Woodstone. Według relacji policji stanowej New Jersey Higgins, kierujący jeepem Grand Cherokee, próbował wyprzedzić wolniej jadące przed nim pojazdy, sedana i SUV-a. W trakcie tego manewru SUV zjechał na środek jezdni, aby bezpiecznie ominąć rowerzystów jadących po prawej stronie drogi. Higgins, kontynuując manewr wyprzedzania, próbował ominąć SUV-a z prawej strony, uderzając w braci Gaudreau od tyłu. Śledczy podejrzewają, że w momencie zdarzenia samochód mógł poruszać się z prędkością nawet 100 km na godzinę. Bracia Gaudreau ponieśli śmierć na miejscu w wyniku odniesionych obrażeń. Tragedia ta nabrała jeszcze bardziej szokującego wymiaru, gdy okazało się, że kierowca był pod wpływem alkoholu. Funkcjonariusz, który przybył na miejsce wypadku, wyczuł od Higginsa woń alkoholu. W toku śledztwa kierowca przyznał się do wypicia 5 lub 6 piw przed wypadkiem. Co więcej, Higgins miał również spożywać alkohol w trakcie jazdy. Sean Higgins został zatrzymany i oskarżony o dwa przypadki spowodowania śmierci w wypadku samochodowym. Dodatkowo postawiono mu zarzuty lekkomyślnej jazdy, posiadania otwartego pojemnika z alkoholem oraz spożywania alkoholu w pojeździe. Obecnie przebywa w zakładzie karnym hrabstwa Salem, oczekując na rozprawę w sprawie tymczasowego aresztowania zaplanowaną na 5 września.
Śmierć Johnny'ego i Matthew Gaudreau nabrała jeszcze bardziej dramatycznego wymiaru w kontekście zbliżającego się ślubu ich siostry, Katie. Uroczystość miała odbyć się w piątek 30 sierpnia w Filadelfii. Obaj bracia mieli pełnić rolę drużbów podczas ceremonii. Zamiast radosnego świętowania rodzina Gaudreau musiała zmierzyć się z niewyobrażalną stratą. Johnny Gaudreau, znany w świecie hokeja jako Johnny Hockey, był jednym z najbardziej utalentowanych i rozpoznawalnych zawodników NHL ostatniej dekady. Jego kariera była pełna sukcesów i uznania, zarówno na poziomie uniwersyteckim, jak i później zawodowym. Gaudreau rozpoczął swoją drogę do hokejowej sławy w Boston College, gdzie grał w latach 2011 do 2014. To właśnie tam w 2014 roku zdobył prestiżową nagrodę Hobey Baker Award, przyznawaną najlepszemu zawodnikowi NCAA. W tym samym roku miał okazję grać w jednej drużynie ze swoim bratem Matthew, co było spełnieniem ich dziecięcych marzeń. Wybrano go w drafcie NHL 2011 roku z numerem 104 przez Calgary Flames. Mimo że nie był wysoko notowany w drafcie, szybko udowodnił swoją wartość na lodzie. Przez 8 sezonów był kluczowym zawodnikiem Płomieni, wielokrotnie wprowadzając drużynę do fazy playoff. W 2022 roku Gaudreau stał się bohaterem jednego z najgłośniejszych kontraktów podpisanych tamtejszego lat. Dogadał umowę z Columbus Blue Jackets o wartości 68 milionów dolarów. Ten ruch miał być fundamentem odbudowy drużyny z Ohio i początkiem nowego rozdziału w karierze Johnny'ego Hockey. W trakcie swojej 11-letniej kariery w NHL Gaudreau rozegrał 763 mecze w sezonie regularnym i playoffach, zdobywając imponujące 776 punktów. Jego umiejętności ofensywne i kreatywność na lodzie sprawiły, że siedmiokrotnie był wybierany do udziału w meczu gwiazd NHL. Sezon 2021 na 2022 był dla Gaudreau szczególnie udany. Zdobył wtedy 115 punktów, w tym 40 goli i 75 asyst, co było jego najlepszym wynikiem w karierze. Te osiągnięcia ugruntowały jego pozycję jako jednego z najlepszych napastników w lidze. Johnny Gaudreau był też patriotą. Nigdy nie odmawiał gry w reprezentacji narodowej. Miałem okazję spotkać go, porozmawiać nawet krótko osobiście w trakcie Mistrzostw Świata Elity w 2019 roku, gdy ekipa USA rywalizowała w grupie, której mecze rozgrywane były w Koszycach. Zresztą najświeższe połączenie Johnny'ego Gaudreau z Polską to maj tego roku, kiedy polska reprezentacja wracająca do elity po wielu, wielu latach zmierzyła się w jednym z meczów z reprezentacją Stanów Zjednoczonych. W tej konfrontacji brał udział Johnny Gaudreau właśnie, a nawet po meczu udzielił kilku wywiadów, w których wychwalał Polaków, wychwalał ich ambitne podejście, ich próbę rywalizacji z dużo trudniejszym, dużo bardziej umiejętnym zespołem, jakimi byli Jankesi.
Johnny Gaudreau mimo niewielkiego wzrostu 175 cm i niewielkiej wagi 75 kg potrafił dominować na lodzie dzięki swojej szybkości, zwinności i nieprzeciętnym umiejętnościom technicznym. Jego styl gry, pełen finezji i kreatywności, przynosił mu nie tylko punkty, ale i uznanie fanów, którzy nadali mu przydomek Johnny Hockey, nawiązując do legendarnego Johnny'ego Manzieli z futbolu amerykańskiego. Wiadomość o śmierci Johnny'ego Gaudreau wstrząsnęła całym środowiskiem hokejowym, szczególnie odbiło się to echem NHL. Kluby, zawodnicy i działacze całej ligi wyrażali swój smutek i składali kondolencje rodzinie Gaudreau. Columbus Blue Jackets, ostatni klub Johnny'ego, wydał poruszające oświadczenie. Dołączył się do niego komisarz NHL Gary Bettman, który również wydał oświadczenie, podkreślając nie tylko sportowe osiągnięcia Gaudreau, ale także, przede wszystkim, jego charakter. Johnny Gaudreau pozostawił po sobie żonę Meredith oraz dwoje małych dzieci, córkę Noe, urodzoną we wrześniu 2022 roku i syna Johnny'ego, urodzonego w lutym 2024 roku. Śmierć Johnny'ego Gaudreau i jego brata Matthew to nie tylko strata dla świata hokeja, ale przede wszystkim niewyobrażalna tragedia dla ich rodzin i bliskich. Johnny Hockey zapisał się w historii NHL jako jeden z najbardziej utalentowanych i lubianych zawodników swojego pokolenia. Ta tragedia jest również przypomnieniem o niebezpieczeństwach związanych z jazdą pod wpływem alkoholu lub innych używek. Życie dwóch młodych ludzi, braci, zostało nagle przerwane przez nieodpowiedzialne zachowanie pijanego kierowcy. Do zobaczenia, Johnny. Mam nadzieję, że tafla w niebie jest odpowiednio zmrożona.